Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie na kanale Sway Play. Czytałam komentarze i często pojawiała się prośba ze zrobieniem rankingu misji, które wydają mi się najgorsze w Wiedźminie trzy. Trochę to zmodyfikowałam i zrobimy sobie ranking najbardziej irytujących misji w Wiedźminie trzy, ponieważ ja nie chcę, żebyście mnie źle zrozumieli. To, że te misje były denerwujące, niekoniecznie oznacza, że one były złe same w sobie. Po prostu czasami te misje zawierały w sobie elementy, które mnie drażniły i, i nie podchodziłam do tych misji z wielkim entuzjazmem, a czasami one były po prostu średnie.
Hey. How y'all doing?
Ja wiem, że ja się tym rankingiem pewnie wielu ludziom narażę, bo już pod ostatnim filmem czasami się zdarzało, że ludzie pisali mi różne rzeczy, ale no cóż, każdy ma swój gust. Sam system oceniania może się dla was wydać dosyć kontrowersyjny, po prostu mnie nie zjedzcie w komentarzach.
Może innym razem.
I ponownie, tak jak w poprzednim odcinku, proszę was o dystans, bo to ma mieć charakter rozrywkowy, a nie jakiś poważny, więc miejcie to na uwadze. Oczywiście, jeśli macie ochotę, to odwiedźcie mnie na Instagramie i Facebooku i zaczynajmy. Aha, link do tej stronki będzie w opisie, jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza i będzie miał ochotę samemu zrobić sobie taki ranking, to śmiało, nie ma żadnych przeszkód. Czasami mi piszecie, że w moich filmach jest za dużo spoilerów, tak więc uwaga na nie. Chociaż gra ma sześć lat, to nie wiem, jak nie grałeś, nie grałaś, to nie oglądaj tego filmu dalej, bo będzie dużo spoilerów. Podobnie jak w poprzednim odcinku, na podstawie skojarzeń wymyśliłam kategorię, żeby jakoś te nasze misje podzielić. Na samej górze są misje najmniej irytujące, a na dole najbardziej, czyli kolorem czerwonym mamy oznaczonego Ronwida z Małego Łęgu. Czy on jest irytujący?
Jeszcze jak.
Ale w tym samym czasie ja mam wrażenie, że za jego historią kryje się coś znacznie więcej niż to, co on nam mówi, więc, więc trochę mi go szkoda i w sumie też jest trochę zabawny. Druga pozycja to Filippa, ona jest strasznie sukowata, ale dlatego, że jest jej w Wiedźminie trzy po prostu mało, a już na pewno mniej niż w Wiedźminie dwa, to nie trzeba jej wcale tak często spotykać. Trzecie miejsce dosyć kontrowersyjne, pewnie dużo osób się ze mną nie zgodzi, bo Yennefer ma dużo swoich miłośników i nie zrozumcie mnie źle, ja też ją lubię, tylko ciężko się nie zgodzić, że ona jest bardzo denerwująca czasami i wredna dla Geralta. Dlatego moim zdaniem zasłużyła, by uplasować się na samym środku. Czwarty Radowid, bo...
Radowid to stara kurwa.
I na piątym miejscu postać z dodatku Krew i Wino, czyli Syanna. Ona uważa się za pępek świata i w wyniku jej działań zginęło wielu niewinnych ludzi. Zasiała ona spustoszenie w Toussaint. Najgorzej w grze denerwowało mnie to, że aby otrzymać to pozytywne zakończenie, trzeba było, wiecie, ją głaskać po główce, żałować jej. Wiem, że ona miała ciężkie dzieciństwo i wygnano ją, ale moim zdaniem nie usprawiedliwia to jej czynów. Dobrze, gdy to już mamy za sobą, to jeszcze jedna ostatnia już obiecuję rzecz, zanim przejdziemy do podziału.
Mianowicie ja chcę, żebyście w pełni zrozumieli, na jakiej podstawie ja będę to oceniać. I są cztery rzeczy, które strasznie denerwują mnie w tej grze i nie lubię ich robić. Dlatego istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że jeżeli ten element pojawia się w danym zadaniu, to wtedy ono pojawi się w tym rankingu. Chyba jasno to wytłumaczyłam, tak mi się wydaje. Pierwszą taką rzeczą jest łażenie po jaskiniach. Dlaczego? Dlatego, że tam jest strasznie ciemno i ciężko się po tych jaskiniach nawiguje, dlatego że nie ma ich nigdzie na mapie. Jeżeli nie zapamiętasz, skąd przyszedłeś, gdzie idziesz, gdzie byłeś, to się łatwo można zgubić po prostu. I ja wiem, że istnieje taki eliksir jak kot, ale ja mam zawsze takiego pecha, że wezmę go przed samym wyjściem z jaskini i wtedy już na świeżym powietrzu znowu nic nie widać, bo to światło tak dziwne, dziwne światło wtedy jest. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Ja rozumiem, jak to by mi się przytrafiło raz, ale to mi się dzieje za każdym razem. Dodatkowo yy, pochodnie, co tutaj dużo mówić, Geralt za każdym razem jak się chce gdzieś wspiąć, to on tą pochodnię chowa, potem wyciąga, chowa, wyciąga i tak w kółko, więc nie ma dobrego rozwiązania na tę jaskinię. Drugą taką rzeczą jest pływanie, a w szczególności nurkowanie. Jeżeli dodamy do tego nurkowanie w jaskiniach, to możecie się domyślić, jakie emocje mi towarzyszą. Trzeciej rzeczy, której nie lubię, to gdy jakiś N P C czy tam, no nie wiem, zleceniodawca ogólnie wysyła mnie w kilka miejsc i tam trzeba robić te same czynności. Może to na razie nie brzmi zbyt sensownie, ale jak podam wam przykłady zadań, to chyba wtedy zrozumiecie. I ostatnią taką rzeczą jest, gdy w danym zadaniu pojawiają się potwory, które oceniłam na ostatnim miejscu w poprzednim odcinku. Na przykład trupojady. Jak robię misję i cały czas trzeba zabijać trupojady, bo wychodzą z każdej strony, to od razu ta misja sprawia, że czerpię z niej mniej przyjemności. Jak zwykle nie wiem w ogóle, od czego zacząć ten ranking, ale może... Hmm, no dobrze, to zacznijmy sobie od zadania Szlak Bohaterów na Skellige. Ja wiem, że na tych moich ikonkach to tak średnio widać, bo miałam mało czasu, a chciałam wrzucić nowy odcinek, ale ten dziad tutaj to jest ten opiekun ścieżki, to on nam daje to zadanie. I na czym ono w ogóle polega? Geralt ma dowieść swojej krzepy, męstwa. Podobno tą próbę mogą przejść tylko prawdziwi Skelligijczycy. Mamy wspiąć się na szczyt góry. Po drodze czeka nas wiele niebezpieczeństw, takie jak na przykład harpie czy syreny. Jeżeli ktoś oglądał mój poprzedni odcinek, to na pewno wie, że nie jestem ich największą fanką. Łatwo można się poślizgnąć i wtedy trzeba z powrotem jeszcze jeden raz wchodzić na szczyt góry. Po zebraniu stamtąd dowodu musimy udać się do jaskini i tam po prostu trzeba ją przepłynąć i to... No i w zamian za to dostajemy nagrodę, która jest słaba.
Należy ci się szacunek. Dopilnuję, by wieść o twoim czynie rozniosła się po pięciu wyspach.
Teoretycznie mogłabym ją wrzucić na ostatnie miejsce, ale ze względu na to, że jest no jednak wyjątkowa, bo nie ma nic podobnego w żadnym innym zadaniu, myślę, że dam ją na przedostatnie miejsce. Teraz czas na zadanie znienawidzone przez wielu graczy, bo w internecie często pojawiały się komentarze, że misja ta, no cóż, no ona nie cieszy się po prostu dobrą sławą. Niby ma wszystkie zadatki na to, żeby być misją wyjątkową i na pewno zapada w pamięć, bo wiecie, magiczny kaganek, duchy, ciekawa historia, tajemnica, morderstwo, opuszczona wyspa, w dodatku jest to nawiązanie do polskiego króla Popiela, który został zjedzony przez myszy, ale jednak no wkurzająca ta misja jest. To chodzenie przez te moczary, walka z trupojadami. Dla mnie ostatnie miejsce. Ja wiem, że czasami te moje wyjaśnienia są dziwne, bo często kieruję się też emocjami albo przypływem jakiejś, jakiegoś natchnienia. Tak więc przy okazji obok może przytupnąć sobie również Keira z zadaniem po omacku. Ponownie, łażenie po jaskini, oprócz tego, że spotykamy tam po raz pierwszy Dziki Gon i Avallac'ha, nie ma nic specjalnego. W ogóle zastanawiam się, dlaczego Keira dostała dwa aż tak złe zadania. To na pewno nie było celowe, ale szkoda trochę jej. Jak już rozmawiamy sobie o czarodziejkach, to myślę, że warto wspomnieć o misji Kamień Słoneczny czy Słoneczny Kamień. Podobnie tak jak w poprzednim przypadku, nawet nie będę wam mówić, co tam się robi, bo dobrze wiecie. Dodatkowo jest też ustawianie takich luster. Ja się staram być dosyć obiektywna i patrzeć na tę misję trochę przez pryzmat taki, że wiecie, nie, że jak przechodziłam za piątym razem tylko, ale też jakie odczucia mi towarzyszyły, gdy przechodziłam tą grę, powiedzmy, za pierwszym. I, i na pewno trochę się namęczyłam przy tych lustrach, ale mam sentyment do Filipy. Myślę, że każdy, kto grał w drugą część Wiedźmina, wie, że to ważna i ciekawa postać. Warto też wspomnieć o misji Ostatnie Życzenie i tutaj nie podoba mi się jedna rzecz, mianowicie te pływanie pod wodą. I tak jak wspominałam wcześniej, sama misja w sobie jest ciekawa, ale ma w sobie jakiś irytujący szczegół, dlatego wylądowała w tym rankingu. Zaraz obok może sobie przycupnąć wróg publiczny Yennefer numer jeden, czyli Triss Merigold z zadaniem Teraz albo nigdy, ponieważ jest tam przejście przez kanały i jest mnóstwo trupojadów, których nie lubię. Jest ciemno, jest brzydko i często Triss Powoli się rusza, trzeba się po nią wracać. Dodatkowo jest denerwująca walka ze szczurami, i która może naprawdę przysporzyć wiele kłopotów na wyższych poziomach trudności. Ale misja sama w sobie jest ciekawa, wiecie, ratowanie czarodziejów i takie tam. Ten łowca czarownic, który znajduje się na miniaturce, miał reprezentować zadanie oko za oko ponownie z Filippą, tylko że w tym zadaniu jej nie ma, jest tylko jej laboratorium, ponownie łażenie po jakichś podziemiach. Są łowcy czarownic, za którymi chyba nikt nie przepada, ale misję dostaliśmy od Radowida, więc niech wyląduje sobie w tym samym miejscu. Rosa var Attre to rozwydrzona nastolatka i dostajemy od niej misję lekcja szermierki. Nie jest to, szczerze mówiąc, nic specjalnego. Rosa dostaje lekcję życia zamiast szermierki, bo ona trochę nie rozumiała świata, w jakim żyje. Zresztą co jej się dziwić, młoda jest. Chciała wykorzystać Geralta po to, by się zabawić, nie wiem, uciec do karczmy, ale ze względu na jej pochodzenie, ponieważ jest z Nilfgaardu, została złapana przez ludzi północy i jej zabawa się skończyła. Ja myślę, że ja ją dam na samą górę, bo jakieś takie mam odczucie, nie wiem, denerwowało mnie jej zachowanie, dlatego postanowiłam zamieścić ją w tym rankingu, ale sama misja w sobie to po prostu nic specjalnego. No a propos nic specjalnego, są w Wiedźminie trzy takie zadania, które są bezbarwne i bezpłciowe i tak naprawdę nic by się nie stało, jakby ich nie było. Takim zadaniem jest na przykład stosy pogrzebowe, palenie ciał, jeżdżenie z miejsca na miejsce, zabijanie trupojadów, no nudy straszne, aż się ziewać chce, jak się pomyśli o tej misji. Nigdy nie podchodzę do niej z entuzjazmem. Podobnie misja Hieny Cmentarne, która jest kontynuacją innej o nazwie Fałszywe Papiery, zabijanie trupojadów, bronienie ludzi. Meh, przedostatnie miejsce, nawet nie zasługują na ostatnie miejsce, takie są nudne. Turniej w Beauclair. Sama misja naprawdę bardzo mi się podobała, bo była wesoła, śmieszna i tak dalej, ale jedynym mankamentem jest to, że została nam przedstawiona nowa frakcja o nazwie Skellige i pomimo tego, że nie jesteśmy zmuszeni nią grać, no to nie oszukujmy się, ta misja powstała po to, żeby nam tą frakcję, wiecie, żeby nas zmusić do tego, by spróbować czegoś nowego i wygranie tego turnieju może okazać się dosyć skomplikowane bez odpowiedniej praktyki tą talią. Dlatego wczytywanie misji kolejny, kolejny, kolejny raz może być irytujące, ale misja sama w sobie jest ciekawa, dlatego wyląduje na miejscu Filipy, czyli na drugim. Od razu przy okazji rozdzielimy nasze czarodziejki ukochane, żeby się nie pozabijały. W dodatku krew i wino mamy przyjemność lub nie wykonywać zadanie przemiana i generalnie to zadanie sobie plusuję ze względu na bardzo, bardzo interesującą historię, o której mówiłam w szczegółach w jednym z moich odcinków o mrocznych opowieściach. Jeżeli ktoś nie widział, to oczywiście zachęcam do obejrzenia, ale znowu jest łażenie głupie po jaskiniach ciemnych.
Tak jak mówiłam, ze względu na historię nie pójdzie niżej niż na środek, ale wyżej pana profesora dać nie mogę, bo, bo nie. Być może zastanawiacie się, co w tym rankingu robi Bożątko Janek. Ja miałam na myśli misję Panie Lasu i tam jest taki moment, że musimy Janka przeprowadzić przez moczary. To jest część, która mnie bardzo irytuje z dwóch powodów. Po pierwsze, trupojady, znowu, wiem, powtarzam się, ale mówiłam na samym początku, że są cztery rzeczy, które najgorzej mnie denerwują. A druga sprawa jest taka, że on się czasami strasznie wlecze i trzeba na niego czekać, aż dobiegnie. Oczywiście misja sama w sobie jest majstersztyk i jest bardzo ważna dla głównej fabuły, więc wyląduje po prostu na pierwszym miejscu ze względu na te dwa małe mankamenty. I kolejne fajne zadanie na Skellige, które nazywa się Wieża Znikąd. Sama historia jest super. Jakiś zaginiony czarodziej z Koviru, który przeniósł się z całą wieżą, wywołał sztorm na Skellige, nie wiadomo co się dzieje.
Wow, wow, wow. Oh la la. Wow, wow. King in the castle, king in the castle.
Ale ponownie, no jest to te głupie chodzenie po jaskiniach i pływanie. Już nie mam, już nawet nie wiem. Teraz jak pojawi się pływanie w jaskiniach, to będę wam po prostu mówić, że wiecie o co chodzi i nie będę tego ponownie tłumaczyć. Ale za historię należy mu się miejsce Yennefer. W Wilczej Skórze to kolejne z tych zadań, które jest często krytykowane przez graczy. Ja myślę, że to jest dlatego, że ciężko jest się nawigować po tym ogrodzie Frei. Z jakiegoś powodu łatwo się tam zgubić, czasami ciężko jest gdzieś przejść. Dodatkowo pamiętam, że są to takie wajchy z zapadniami i nigdy nie wiesz, jak to zrobić, po prostu naciskasz, aż zadziała. <laughs> Przynajmniej ja tak robię. Samo odczarowanie Morkwarka może okazać się dosyć wymagające, na, na przykład jak grasz za pierwszym razem, bo nie jest to takie oczywiste, co trzeba zrobić, ale to akurat uznałabym za zaletę, bo zawsze fajnie mieć jakiś challenge. W każdym razie nigdy nie podchodzę do tego zadania z entuzjazmem i źle mi się kojarzy z jakiegoś powodu, dlatego ląduję na ostatnim miejscu. Ten mężczyzna, którego tutaj widzicie, to rzekomy hodowca pieczarek z żoną o imieniu Hortensja. Tak naprawdę wiemy, że jest to blef. Chciał on ukraść pieniądze z turnieju w Passiflorze, a tak przy okazji jak się tam wybierałam, to no, z tego samego powodu, dla którego umieściłam turniej w Beauclair na drugim miejscu. Po prostu czasami, jeżeli złe karty ci się wylosują, to możesz grać i grać i nie wygrać.
więc wczytywanie jest dosyć irytujące. Koza księżniczka. Do czego mogę się teraz przyczepić? Jest taka jedna rzecz, mianowicie ta księżniczka czasami jest bardzo wolna i trzeba na nią czekać i dzwonić cały czas, ale to jest najmniejszy mój problem. Ostatnio jak nagrywałam ciekawostki z Velen, to natknęłam się na to, że wiecie, bo ona ma ten pasek życia z boku, mamy jej pilnować, ale za żadne skarby nie da się jej zabić. Ani z pomocą niedźwiedzia, ani z pomocą wilków nic nie pomaga. Ta koza jest nieśmiertelna. Ja nie wiem, co guślarz z nią zrobił, ale na pewno maczał... No Jezu, nie. <laughs> Na pewno coś jej... Ale na pewno coś jej zrobił. Tak więc to jest tylko takie moje delikatne czepianie się, więc koza księżniczka ląduje na pierwszym miejscu. Na tej miniaturce to kompletnie nie widać, co to jest za zadanie. To jest wydarta stronica z dziennika Rabusia z misji Miecz Rodowy. Ta misja jest tak nudna i tak beznadziejna, przepraszam was, ale chodzenie z obozu do obozu i zabijanie rabusiów, żeby zdobyć ten zasrany miecz, to nie jest nic ciekawego. Mamy też dwa zlecenia, które wybrałam. Jednym z nich jest Morskie Diabły, czy Mójre Diable, jak to mówią Skaligijczycy. Ponownie mamy do czynienia z utopcami, czy tam topielcami, baba wodna, łażenie po jaskiniach, pływanie, nic dobrego, ale jedyną zaletą tej misji chyba jest to, że Skaligijczycy dosyć ciekawie opowiadają różne historie, dlatego wyląduję na przedostatnim miejscu, czyli na Radowidzie. Natomiast druga misja, która nazywa się prawdopodobnie Potwór z bagien, nie może zaimponować mi niczym, bo nie dość, że po drodze ponownie jest kupa potworów do zabicia, trzeba się przenosić, przemieszczać po tych moczarach. Potem zabicie tego mglaka jest wkurzające, bo on cały czas znika, zamienia się w tą mgłę. Na domiar tego, nie wiem czy wiecie, ale jeżeli będziecie się targować ze swoim zleceniodawcą na początku o to, jaką nagrodę ma wam wypłacić, to jeżeli cenę tą uda wam się podwyższyć, to jak wrócicie, on tych pieniędzy mieć nie będzie, więc trzeba czekać kolejny tydzień. Wiadomo, że nie będziemy się cofać i potem z powrotem wracać, czyli tydzień trzeba za pomocą medytacji odczekać, co jest też nudne, wiadomo. Jakoś tak mi się to zlecenie zapamiętało w ten sposób i ląduje na miejsce Syanny. Kolejnie genialnie wykonana miniaturka. Oczywiście chodziło mi o misję Wyspa Mgieł. Czy ja lubię Wyspę Mgieł jako lokację? No nie bardzo, ale w szczególności podpadł mi Gaspard, czyli, czyli ten krasnolud, który był chory na narkolepsję i cały czas się wywracał, zasypiał, trzeba było się po niego wracać. Chociaż jest to bardzo ważna misja w głównej fabule, to coś w niej takiego jest, że nie za bardzo za nią przepadam, ale ląduję w strefie Yennefer. Znowu miniaturka, ja sama czasami nie wiem, o co mi chodziło. Tu akurat chodziło o misję Nabiał i ciemne siły, czyli przy okazji Geralt za pomocą dźwigni gasi światło na całym świecie. Ponownie wiecie, o co chodzi. A oprócz tego, że wiecie, o co chodzi, to Geralt czasami robi różne śmieszne komentarze na temat sera, albo na przykład nazywa swój miecz nowy Ementaler, chociaż myślę, że to i tak nie robi roboty i nie nadrabia tych wszystkich wad. No i co tutaj robi Tamara? Ja myślę, że mi chodziło o powrót na krzywuchowe moczary z baronem. Jak już udajemy się z wioski Sztygary z powrotem do sierocińca, to ludzie barona z baronem włącznie strasznie się wleką i pokonanie tych wszystkich potworów po drodze to jest właśnie na minus, chociaż misja jest ważna dla fabuły, nadrabia i zasługuje na drugie miejsce. Nie jest tak dobra jak ta z Jankiem, ale wciąż jest dobra. I na samym końcu mamy naszego ofirskiego zaklinacza, który jest zdzierusem. Nie dość, że za te swoje usługi chce pierw trzydzieści tysięcy, żeby sobie kupić jakieś narzędzia, to te runy później też są drogie. Jeszcze na dodatek trzeba mu przynosić jakieś rzeczy księciowi, a to nefryt, a to coś tam, albo jemu, albo y, temu jego koledze, który stoi przed namiotem, jakieś schematy trzeba jeszcze przynosić. Chociaż zaletą jest to, że fajnie opowiada o właśnie tych ofirskich krainach i dodatkowo ma bardzo fajny, śmieszny, uroczy akcent, więc ląduje w sekcji Yennefer. I na dzisiaj to już wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli dodalibyście jakąś misję albo może ujęli z tego rankingu, to napiszcie koniecznie w komentarzu. Możecie mi nawet wysłać na Instagrama albo Messengera screena waszego rankingu. Zawsze fajnie jest sobie porównać. I do zobaczenia. Pa!
Pozdrawiam.